Od lat Lato Muz Wszelakich w mieście, czyli taki czas, który chcemy zagospodarować wszystkim tym, którzy nie będą wyjeżdżać z Zielonej Góry, a zostaną z nami przez weekendy, po to, żeby po prostu byli z rodzinami, ale niekoniecznie w domach, aby korzystali z bardzo różnorodnych form artystycznego, wspólnego spędzania czasu. I z książką, i na koncercie, i rekreacyjnie trochę na plaży, i całkiem na poważnie w Zatoniu. Tych atrakcji, które przygotowaliśmy na ten rok, jest bardzo dużo i bardzo różnorodne, bardzo różnorodne. O to właśnie chodziło, żeby wybierać sobie to, co nas najbardziej interesuje, a jednocześnie mieć co robić latem w mieście.
Jak co roku zaprosimy Państwa przede wszystkim do obserwacji nieba i nie tylko nocnego. Razem z Polskim Towarzystwem Miłośników Astronomii ponownie zaprosimy pod Palmiarnię, gdzie w dwa weekendy wakacyjne będziemy obserwować nocne niebo. Natomiast w trakcie całych wakacji będziemy, w zależności oczywiście od pogody, zapraszać na deptak i tam będziemy pokazywać słońce. Poza tym w sierpniu oczywiście nasza standardowa impreza, czyli Noc Padających Gwiazd i już tradycyjnie zaprosimy wszystkich chętnych do oglądania właśnie nocnego nieba do Muzeum Etnograficznego w Ochli.